Cześć kochani, witajcie w moim pierwszym odcinku na moim nowym kanale Oliwka Filewicz Play. Takie będą rozpoczęcia w aplikacji webcan, to oczywiście podam wam link w opisie. W opisie jest wszystko. No. A więc dzisiaj przypomnę, że gramy w... Co my gramy? Gramy w papę i papa, jak to się nazywa? Papa. I gramy w naleśnikarnię na gry.pl. Podam wam oczywiście też tytuł gry w opisie. To jest naleśnikarnia papy, tak pokażę, ale lepiej właśnie podać opis. Nie wiem, czy to tylko u mnie, ale napiszcie oczywiście w komentarzu, czy taki mały tylko jest też u was ekran. Jezu, jak ja nienawidzę czekać, po prostu nienawidzę. O. Jej. Patrzcie, załadowało nam się. Ja będę wypatrzcie, jak gdzieś na przykład tu poleci, czy tutaj, bo ja patrzę się w ekran komputera, nie tutaj w telefon. Dobra, a więc play. Weźmiemy śled... Nie, weźmiemy new game, dziewczynkę. Weźmiemy, jak będziemy się nazywać? Oliwka. O Jezu, ma. Oliwka, jej, kontynuuj. Dobra, nienawidzę tych historyjek, więc pominę. Wybaczcie, ale może ktoś z was lubi oglądać te historyjki, ale ja nie za bardzo. Dobra, jest dzisiaj dzień pierwszy, mamy tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Patrzcie, tu my... O, mam piesia! Co mi tu pokazuje? Grill. Dobra. Kiedy będziemy mieć pierwszego klienta? O, proszę bardzo, już nasz pierwszy klient idzie. Co pani zamawia? Trzeba tu kliknąć. Nie za dużo tego? Nie było niedobrze. Ale patrzcie, po co to jest tutaj? Idziesz tu i tu. No to po co masz tu klikać? Nie rozumiem. Dobra, tutaj wylewamy naleśnika. Dwa naleśniki w sumie. I czekamy, aż tutaj zrobi się takie pomarańczowe. Tutaj mamy zegarek. Dobra, a więc ja wrócę do was, jak się upieką. Znaczy, jak będę musiała przewrócić, nie? I proszę bardzo, już mam przewrócone.
Jeżeli chcecie więcej takich, to piszcie w komentarzach, to będę... Widziałam, że tutaj jeszcze są gry takie. Sara gotuje jakby. Nauka gotowania Sara, czy coś w tym stylu. No i tak. No i piszcie mi w komentarzu. O dobra, ja was wrócę, bo muszę tutaj naleśniki. No i przypomnę, dodajcie mnie na Snapchacie. Nazywam się Oliwasliwa10. Będzie jeszcze w opisie, chyba 10, nie pamiętam. Ale oczywiście w opisie będzie link. Wszystko jest w opisie. Pamiętajcie, wszystko. Czekajcie, tutaj mam na siebie nałożyć te naleśniki. Chyba tak, nie? Równo trzeba. O, równo. Dobra. Trzeba. Co to jakaś armata tu się pojawiła? To. To jest dopiero. Dobra. Położymy jakby taki trójkąt. No i właśnie krzywo. Bo się patrzyłam w telefon oczywiście. Dobra, dobra, dobra. Dobra, chyba ładnie, nie? Postaram się zrobić jakieś kółko. A weźcie tu zrób te kółko jedną ręką. O! No. To chyba nie jest perfekcyjny naleśnik, prawda? Dobra, zobaczymy jak oceni. No super, no. Dobra, prawie 100% ma każdy, a więc zarobiliśmy 2 dolary i nie wiem, 28 groszy. Mamy tutaj zamówienie. Nie wiem, jakim cudem chłopak może nazywać się Taylor, ale ja tylko słyszałam, że jest taka piosenkarka Taylor Swift i byłam jej bardzo, ale to bardzo wielką fanką. Dobra, co my tu mamy? Zamówienie. Dobra. No i tutaj to mój brat, jakby co, jak słyszycie, to mój brat krzyczy. Dobra. Mam bez tego zamówienia. Mam dwa naleśniki. A porobię dużo naleśników tam. Problem jest w tym, że trzeba je przewracać. A wczoraj zrobiłam z moją babcią naleśniki z twarogiem. Niam, niam. Dzisiaj jadłam na śniadanie. Bo ja ogólnie kocham naleśniki. I ja mogę tylko jeść naleśniki cały czas. A więc wrócę do Was, jak się upieką. Zobaczcie, proszę Państwa, ile mamy tu naleśników. Zobaczcie. Dużo! O! Włączyłam się. Jej! Mogłam zrobić takie powitanie, patrzcie. Mój telefon tego widać. Hejka, kochani! Dobra, ale wracamy do gry. O nie! Zdjęcie! O! Co jest? Zrobiłam? Dobra. Czas mi się kończy już. Filmik może być 11-minutowy, ale ja oczywiście muszę wstawić to jeszcze na YouTube'a. Więc O, pięknie, ładowarka mi się chyba. Dobra. Mamy tutaj Bull Stadion, czyli to największa góra naleśników na świecie. Na świecie to może nie. Sam bym takiego zjadła z masłem. Ale ja to zawsze tak zawijam w taki rulonik, nie? Albo w taki jakby trójkąt zawijam. Bo ja nie lubię po prostu takich naleśników. Nie lubię. To chyba takie amerykańskie bardziej są, bo mój wujek mieszka w Ameryce i... No nie, dobra, tam byle jak sobie. No i co ja mam tu zrobić? A, finish. Dobra. Jeszcze tylko jedno zamówienie i już kończę, ale oczywiście jeszcze chyba zrobię jeszcze dzisiaj jeden odcinek, bo pokocham ten kanał i przypominam, że nie umiem zrobić playlisty nowej na telefonie i nie pamiętam hasła na kompie i po prostu nie dam rady zrobić. O, jakieś takie. Dlaczego on ma taki ładny naleśnik? Ja takiego nie umiem, nikt takiego nie umie. No i po prostu będzie na kanale moim Oliwka Filewicz, tylko będzie napisane Oliwka Filewicz Play. Więc zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania i pisania komentarzy. I oczywiście dodajcie mnie na Snapchacie. Oczywiście przyjmę. Możecie mi wysłać snapy, to zrobię taki filmik i w ogóle. No i tak. To to jest. Nie chcę grać. Nie. Dobra, dla was zagram. Dla was wszystko robię. No, mamy jakiegoś dobra, byle jaki. Ale co? O nie! Jemu chodzi o to, o cebulę. Nie. O, tak. Nie, tak. No kurde, bym zrobił, jak gdyby nie to durna cebula. Ale to jest fajne. No co robiłam? 4 złote, jej, 1 dolar. Dobra, teraz ser tu mamy. Bum! Yes! Czemu mam taką minę? Dobra. Tutaj chyba musztarda ma być. O! Yes! Nie, no zobaczcie, co jedno zwaliło. No za 4 złote to sam wow. A ciekawe, gdybym teraz postaram się zrobić dobrze, bo mam jeden tylko bilet, ale zobaczymy, czy dostanę znowu 4 złote. O, tak. Hop, tak. O, i ostatnie. No nie, i znowu się... Kurde, się skiepściło, no. Dobra.
No super. Wow, banany, jej. Wrócę do Was, jak będę już po zamówieniu i po prostu ja pokażę Wam tylko, jak będę, bo kończy mi się miejsce na telefonie i nie będę mogła nagrywać. Dom, dom, dom. Patrzcie, jakiś kujon przyszedł. Tutaj. A gdzie moja góra naleśników? Halo? Patrzcie, mam takie zamówienie. O, ale Freddy, no zrobiłam naleśniki i co? I nie mam ich. Mój najpiękniejszy naleśnik na świecie. Dobra. Gotowe. Dzisiaj jeszcze ponagrywam chyba z 2 albo 3, bo po prostu kocham papę. Jak oceniasz? Jej! No jedna gwiazdeczka, dobra. Dobra. Ja się, kochani, z wami bardzo serdecznie żegnam. Dziękuję, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, że łapkujecie, subskrybujecie. I kocham was. Mua. I subskrybujcie ten, kto jest nowy, subskrybujcie, łapkujcie, dodawajcie mnie na snapa w ogóle, dodawajcie. Wszystko znajdziecie w opisie, link do tej strony, link do tej gry i w ogóle wszystko. A więc kocham was i jeszcze raz dzięki. Subskrybujcie, łapkujcie i pa!